Cześć! Zima powolutku zbliża się ku końcowi, a niestety niektórzy jak dotąd śniegu nie widzieli.
Mhm.
U nas nawet podczas ferii zimowych śnieg nie padał, dlatego postanowiłyśmy pokombinować ze sztucznym śniegiem, tak aby nasze dzieci miały trochę frajdy.
Mhm. Dokładnie. Jeżeli poszperacie trochę w internecie, to zobaczycie, że jest sporo przepisów na zrobienie sztucznego śniegu. My z Monią wybrałyśmy trzy pomysły, do których wykonania nie potrzeba jakichś skomplikowanych składników. W zasadzie użyjemy to, co mamy w domu.
Zapraszamy. Pierwszym ze sposobów, które wybrałyśmy, jest soda i pianka do golenia. Aby zrobić z tego sztuczny śnieg, wsypujemy cztery opakowania sody do miski. Dawid, wsyp. Po kolei wszystkie wsypuj. Śmiało. Dobra, następny. Ty też, Eryk, dobra. Przyszedł i Eryk, Dawid i Eryk. Eryk, Eryk, wsypuj tutaj, proszę, wsyp jeden tutaj. Dobrze. I teraz e, już weźmiemy to na bok.
Przeszło. Ale
Co najmniej pół takiej e, przeciętnej buteleczki pianki do golenia. Dobrze, jeżeli ta pianka będzie taka jak najmniej zapachowa, żeby gdzieś tam przypadkiem żadnego dziecka nie uczuliła. Zaraz zobaczymy, czy...
będziemy w telewizji?
<laughs> Tak, będziecie w telewizji.
W komputerze.
<laughs> Okej, zobaczcie, powstaje nam taki śnieżek. Ta konsystencja, zobacz, Eryk, dotknij. Dawid. Jeszcze taka nie lepi się, nie? Czyli trzeba dodać jeszcze trochę pianki, słuchajcie.
Ja mogę?
Pianki. Ty będziesz mieszał. Ja na razie dodam, żeby zobaczyć, żeby nie przesadzić, wiesz? O, jest i Staś, słuchajcie, ale nam to dzisiaj wyjdzie fajnie. Zaraz będziecie sprawdzać, który jest najfajniejszy. Ja przygotuję, a wy będziecie testować. Dotykać. Zobaczcie. Zimny?
Zimny.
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 A lepi się? No. Jeszcze troszkę. Czyli jeszcze mamy dużo tej pianki, więc tak rzeczywiście pół musi wejść. No i dobra, chłopaki, myślę, że z tego już możecie lepić. Próbować, proszę bardzo. Jeżeli konsystencja odpowiada, zostawiamy śnieg.
Nie mam, nie lepi się tak dobrze.
Nie lepi się tak dobrze.
Nie lepi się.
To dodamy jeszcze trochę pianki i jak nam konsystencja będzie odpowiadać, zostawimy to tak jak należy, a Madzia za chwilę spróbuje pokazać drugi sposób.
Nie lepi się tak dobrze.
Słuchajcie, kolejny sposób to mieszanka proszku do pieczenia i odżywki do włosów.
Do proszku do pieczenia i do
Tak, więc tak, wsypujemy półtora kubka proszku do pieczenia.
Na półtora kubka.
Cały kubek wsyp, cały. Calutki, dawaj, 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 dawaj. O, ekstra. I jeszcze pół. Tak, wsypuj cały. Tak, a ja dodaję jedną czwartą kubka odżywki. Odżyweczka ląduje w naszej misce. No i teraz ugniatamy.
Wiecie, te proporcje są takie, y, są takie umowne, czyli możemy na przykład dodawać trochę ożywki w miarę ugniatania, jeżeli my stwierdzimy, że wow, ale pył się unosi od tego proszku. Czujesz, Stasio? Słuchajcie, tutaj kulki, tu by bałwan to wyszedłby bezproblemowo. Patrzcie. Jasne, trzymaj. Ja jeszcze trochę pougniatam. Ten taki jest mocniej lepiący się, ale tamten kolor był ładniejszy moim zdaniem. Dam jeszcze trochę odżywki.
Tak.
Mhm. Dobra, mamy. A spróbujcie ulepić kulkę. Niech każdy ulepi kulkę.
Mamy zrobioną.
Jest. Ja też mam. Pokażcie, jakie mamy kulki. Możemy się rzucać, tylko nie w domu. A jak pachnie? Jak włosy tatusia. <laughs>
Na koniec wzięłyśmy sposób, który spodobał nam się najbardziej.
Tak.
Tutaj będziemy łączyć mąkę ziemniaczaną z olejem roślinnym.
Dokładnie. Potrzebujemy kilo mąki. Ląduje w misce. I na kilo mąki ziemniaczanej dajemy jedną szklankę oleju.
No i tutaj tak samo.
I zagniatamy, jak w poprzednich sposobach.
Zagniatamy i sprawdzamy, jaka będzie konsystencja. Podoba nam się, bo mąki jest dużo. Nie trzeba wysypywać z takich malutkich pojemniczków, tylko od razu mamy większą ilość.
Tak.
Tak samo z olejem, nie?
Mhm.
Wlewamy dużo i pięknie nam się tutaj zagęszcza ta konsystencja.
Jakby coś dosypywać czy dolewać, to mów.
Jeszcze nie.
Zobaczymy na bieżąco.
Bardzo ładnie się robi. Bardzo fajnie.
I kolor jest taki fajny, taki prawdziwy śniegowy, nie?
Mhm. Jest bardzo przyjemna i jest chłodnawa.
Dodatkowo można te, te takie uczucie chłodu spotęgować, można wstawić ten olej, którego będziecie dodawać do lodówki po prostu i wtedy będzie taki zimniutki śnieżek.
Do lodówki. Nie ma mocnego, męczącego zapachu, no bo to jest tylko zwykły olej, jak prawdziwy śnieg.
Ej. Ej, ale jak skrzypi!
Tak, no to jest moim zdaniem najbardziej trafiony sposób, żeby zrobić dużą ilość.
Ej, nie, no nie, yy, zdecydowanie. Super, super.
On już robi się fajne kulki.
Patrzcie, jakie kulki genialne. Jak się lepi świetnie.
O, chodźcie zobaczyć.
Chodźcie, dzieciaki, rewelacja.
Szybko można zrobić dużą ilość takiego materiału, także
Ale to nie tylko chodzi o, o szybkość, jest naprawdę najbardziej taki, yy, jest najfajniejszy.
no, testuj. A.
Chodź, Stasiu.
Uuu, ale będzie zabawa!
Dawaj tu koło Dawida, Stasiu, wskakuj, spróbuj. No wskakuj.
Kogo? To twój?
<laughs> Nasz!
To jest nasz, tego zrobimy dużo.
Nasz i twój. I zaraz wyskoczymy, chłopaki, ja wam powiem teraz niespodziankę.
Spróbuj sobie, dotknij rączką, jak ładnie się lepi. Dawaj, Stasiu, ładuj.
Wyskoczymy na dwór i spróbujemy zrobić bardzo dużo tego śniegu.
Mhm.
Tak. Spróbujemy sobie zlepić z niego bałwana. Będziemy lepić bałwana.
Tak. Świetny.
No i powiemy wam, czy nam się udało.
Ale tak.
Zresztą sami zaraz zobaczycie. Dobra, udało nam się zebrać gromadkę na podwórko. Widzicie, pogoda średnia, ale zaraz będzie bardzo biało. O, dzień dobry, dołączył do nas kotek. Też będzie nam trochę pomagał. Teraz będziemy się brudzić, bo zrobimy dużą ilość sztucznego śniegu ze sposobu trzeciego.
Tak, dokładnie. A taki dobry przelicznik, jeżeli będziecie chcieli zrobić taką dużą ilość, to jest cztery kilo mąki na jeden olej. Sypiemy?
Sypiemy. Chłopaki, można sypać.
Stasiu, sypiemy.
Tylko liczymy. Poczekaj. Raz,
Czyli tak, mamy tak. Tutaj do mojego. O.
dwa,
Dwa. Masz, teraz ostatni wsypie Julcia.
Uwaga, papiery na bok.
Proszę, Jula, wsypuj.
Czekaj, jeszcze nie.
Tu, razem. O, pięknie.
Przejdź, kochanie.
Całą mąkę wsypujemy.
Czekaj.
Bardzo dobrze, Jula.
Chłopaki, teraz leję olej. I uwaga, zaraz będziemy mieszać. Niedługo z tego będziemy lepić.
Bałwan.
Mhm.
Już prawie.
Jeszcze mieszaj. Nie może być za dużo oleju, nie Madzia?
Tak, słuchajcie, nie możemy dać za dużo oleju, bo wtedy zrobi nam się taka lepiąca masa sensoryczna. My chcemy śnieg, więc ostrożnie z olejem.
Oj, mama, co to? Co to było?
Dobra, słuchajcie, pierwsza partia śniegu gotowa, wysypujemy.
Tam Stasiu wysypie.
Monia, dawaj swój.
No do ciebie idę, czekaj.
O, patrzcie, ile napadało. Możecie się trochę bawić już. Słuchajcie, wymagało to trochę pracy, ale tym sposobem mamy białe ferie.
Ja mam tylko taką uwagę, że bez względu na to, który rodzaj śniegu wybierzecie, będzie bardzo kreatywnie. Dzieciaki będą szaleć i druga uwaga jest taka, nie strojcie się do tej roboty, nie?
Początek bałwana?
To bye!
Oprócz doznań dotykowych, masa dostarcza również wrażeń słuchowych. Bardzo przyjemnie skrzypi podczas lepienia, przypominając prawdziwy śnieg. Taka masa wytrzymuje nawet parę tygodni, z tym, że należy ją trzymać w otwartym pojemniku.